Siema, w tym filmie wraz z moim przyjacielem b dim zagraliśmy na serwerze J J S M P na podserwerze czwartym. Naszym głównym celem było tepanie się do oszustów z czatu. Naszym celem w tym film było zebranie dwóch diamentowych enchantowanych setów i pięć serc graczy. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, Badi się tepa pierwszy. Do kogo?
Dobra. Ja bym się tepnął do Neksia.
Neksia?
Neksiak. osiem zero dwa.
Neksiak osiem zero dwa. Ja chcę itemy ze skamerów.
Patrz, nagrywasz wszystko.
A ja bym chciał itemki ze skamerów. I co?
Yy, no właśnie nic ogólnie. Yy, postaram się ją zabić.
Dawaj.
No i zginęła koleżanka.
No i łatwo.
Było nie skamować jakby.
No właśnie, po co skamować? Dobra, tapię się do kolejnej osoby.
Mam serce, dobra.
Do podłoga, podłoga, Misiukson.
Do Misiuksona się tepamy. Nie przyjmuję. Także tepamy się do... Może... O, tepnął. Misiukson tepnął. O, Trapzopsa. Tepaj, tepaj, tepaj. Dobra.
Teraz ja się będę tepał, jestem super kozakiem.
Trapzopsa jakby teraz do tego.
Tam się do Artur Blok?
Teraz tak. Teraz Ryzyk się będzie tepał.
Artur Blok czy Milan? Do kogo?
Artur Blok.
Dobra.
Ja przy okazji sobie sobie jedno. Do Ender często ten.
Czemu mnie nie tepa? A tepam się do Inixon i Nixon. Akurat kogoś zabił.
To chcę free kit ten Whipa.
Tepamy się do Milana. Tepam mnie. Aha, X D? Jaki diaks gościu. <laughs> Zginął.
Diaksa zabiłeś?
Ta, diaksa bez enchantów.
A.
Ej, jego, jego kolega, jego kolega. Jego kolegę.
A co ma jego kolega?
Nie wiem, nie widziałem. Mamy go diakseta. Jest serce?
Dawaj, bo teraz ja się tepnę.
Oj, kurde, serce było.
O, jest serce. Mamy pierwsze serce.
Ja bym się- ja bym się- Drugie już, bo ja też mam jedną w Ender Chestie tutaj.
A, no to dwa serca już mamy. Lepiej.
Dobra, jesteśmy już, tepam się do Simona. Staram się, aby mnie tepnął.
Zabij go.
Na razie nie tepa.
Nie pykło.
Do Milana się teraz tepnę.
A jak chcemy, żeby ten, żeby ten, żeby ludzie pisali, to nie piszą.
No prawda.
A jak nie chcemy, to tyle osób pisze. pięćdziesiąt sześć osób mam.
Tepam się do...
Widzowie, jakbyście chcieli ze mną i z b dim zagrać na J J-u, to Lifesteal cztery.
O! Milan tepnął. Milan tepnął.
Dobra.
Tepaj, tepaj, tepaj. Tak, był to dziwny teraz.
A to ja go zabiję, bo to jest ten... Ja wiem, teraz jak się do niego teraz...
Nie, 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 jeszcze raz, jeszcze raz się tepnę do niego.
Tak? Ja go, ja go zabiję ostatnio.
No, no i jeszcze raz się tepnę.
Prawie.
I on i tak będzie ze mną, z, ze mną. Tylko on ma obsa, dobra, to na bok od razu i w siekierkę. Jeszcze raz się do niego tepnę.
Wodę, pamiętaj wodę.
To, ale siekierkę sobie od razu rozwalę crafting. To tepam się do Lostiego na przykład.
Kurde, pokazałem kordy mojej bazy, są na filmie. Ale dobra, jak chcą ludzie wbić, to niech sobie wbijają.
Nie. O, tepnął mnie Losty.
Lost it boy.
Czekaj, spokojnie, spokojnie, nic nie rób. Mam klepę. Full diak, full diak.
Dawaj. Enchantowany?
Ta rzucił perłę. Rzuca perły. Ile masz pereł, Stachu?
Nie wiem, osiem.
Gonię go. Rzucam też perłę. O, ty trójka ich. Yy, zaraz się te czekaj, zaraz się tepnę do ciebie, okej?
Okej.
Zaraz się tepniesz do mnie.
Spoko.
Full diaksy, full diaksy.
I tepnij się do Inixon.
A...
On chce, żebym się do niego tepnął.
Ale to idź na homa.
To do... Nie, do Hobbita się tepnij.
Ale idź na homa, nie?
Tata, ty się do Hobbita tepnij.
T P A Hobbit. Mam trzy perły. O, tepnął Hobbit. Spawn. To jest spawn, dobra. Jeszcze raz. Do kogo?
Inixon. Nixon.
I Nixon.
On napisał do mnie tepaj Ezie.
O, i nikt tam tepnął. Już tepaj, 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 tepaj.
Perła nie zadziałała.
Albo w sumie nie, nie tepaj, nie tepaj.
Perła nie zadziałała.
Nie pierdziel.
No nie pierdzielę. Coś też się na niego tepnę i go zabiję. Się zabiję.
A, nie, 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 nie.
Żyjesz? Halo.
Cio. Tak?
Tak. To będzie wszystko na filmie, chłopie, co ty zrobiłeś.
Perła nie zadziałała jeszcze. Perła jeszcze nie zadziałała.
No to po dwóch tych tepaniach...
Także emocje były.
Potem ci pokażę.
Trójka, kumasz to? Trójka ich była.
Serio? Raczej.
Tak.
O, tepnął mnie Losty.
Dawaj.
Losty, naprawdę.
Teraz ja się tepnę.
Ej, klepię go. Zabiłem.
Brawo.
Co jest?
To...
Diax Enchant.
cztery trzy?
Zobaczymy. Sharpness jeden, Protection jeden. Widzowie,
Ale ma chociaż Dix Enchant, to się liczy.
słuchajcie, to się liczy. Nie chodzi o mi, że y, ten y, cztery trzy, tylko po prostu sety enchantowane. Więc możecie to zaliczyć nam. Mam już ile serc z graczy mamy? Ja mam dwa.
Oj, misklik, sorry, przysięgam ci. Bez drag klika robiłem.
Ile mamy serc już graczy?
Ale dobra. Y, trzy, bo ja mam jedno.
Okej, to super. Poczekaj, to się tepnę.
To ja się tepam. Teraz. Po kolei się będziemy tepać po prostu.
Aha, spoko.
Yy, I może do tego cute ten?
Bartek, i ty?
Tepnął mnie cute Bartek.
Dawaj.
Spokojnie, mam chill. Nie, tepaj! Tepaj, tepaj! Jezu, prawie zginąłem.
O, creeperek, tam się do creeperek.
Teraz nie.
Ale fajnie, że pi- wypiszą.
No tepaj.
Tam się do creeperka. Zobaczymy, co creeperek zaoferuje. Aha, tak nic. To Filipo Gamer. Kurde. Żyję, spokojnie.
Dobra.
To jest jakiś gość, to był... Mam trzecie serce, czwarte serce już mam.
No i brawo, jeszcze jedno serce i...
<laughs> Mi tu spuszczają ten.
To tepam, tepam cię.
Nie.
Nie? Nie tepać? Czemu nie?
Bo żyję.
I zabiję. Najgorzej jesteśmy w dżungli, bo ja tu mam w dżungli straszne lagi.
No ale tepaj się do ludzi w takim razie.
Poczekaj. Tu jest ten Simon. Zabiłem Simona. Cztery serca już mam. Graczy.
Brawo.
O, Mateku jest jeszcze.
Czyli masz czas tepnąć, czy nie?
Nie. Nie mam. Kurde. Dobra, ale mam pięć serc graczy już, to tep, tepnij.
Dobra.
Dobra, super. E, bardzo fajnie. Mamy już...
To oddać ci to serce?
Tak.
To dawaj zróbmy takie z sześć może, żeby ci jeszcze było lepiej, bo jak tak łatwo poszło, to jeszcze jeden set chociaż zróbmy diaksowy.
Dobra. Widzowie, specjalnie dla was yy, robimy sześć serc, a nie pięć. I spróbujemy ten jeszcze jeden set diaksowy zrobić. Dawaj, tepaj się do Maklin.
McLean. McQueenie. McQueenie to jest.
<laughs> Makuini. O, stak chorusów miał ktoś.
O, dobra.
Też masz chorusy.
Tepnął. Tepnął. Oj, oj, oj. Tivo. Dead.
Vivo Gaming? Nice.
Tivo Gaming. W ogóle co on zrobił?
Mam już sześć serc.
Nie wiem. Wiesz, co on zrobił?
To.
Yy, kurde, nie nagrywałem tego. Ale to yy, widzowie właśnie tepnąłem do chłopa i no.
Co on robił?
Jakby teleportował mnie na otwartym.
<laughs> To prawda?
Powiem tak, a nie miał itemu, więc... Ale mam serce, ale mam serce.
Serio? A to...
Dlatego tepam się dalej. Tyle Filip ProGamer?
Filipo Gamer. Do niego się jeszcze nie tepałem.
Filip ProGamer. Kolega chyba zlogał na widok. Ale zniszczę mu tego trapa.
A zabiłeś kogoś?
Albo nie, tepam się dalej. Nie. Zlogał na widok, ale
Albo cię może tepnę, bo perła zniszczy.
nie zniszczy się.
Tak? To dawaj przemal.
T P A Premal.
Siema widzowie. Zdobyliśmy ogólnie jedenaście serc graczy, bo dużo killi się nie nagrało. I zdobyliśmy jednego Diax Enchanta gościa, a drugiego normalnego Diax, więc myślę, że mi to zaliczycie. Więc siema.